Cześć, z tej strony Aisak i dzisiaj gramy sobie w Robloxa, to jest Pop It Trading, dzisiaj ze mną jest...
A klimę!
No właśnie... W tej grze po prostu chodzi o to, że się tradujemy popitami i różnymi innymi fidget toysami.
Ej, ona mi to wszystko za free dała! Te wszystkie rzeczy. Czemu ona to ja wzięła? No nie, no.
O nie, no. Dobra.
No nie podrzeźniaj mnie, bo bym miała wszystkie fidget toysy prawie.
<laughs> Oh my god. Kupię sobie to, i kupię sobie to, i kupię sobie to. Idziemy na trade'a, bo mam dosyć fajne rzeczy dla ciebie.
Dobra, spoko.
Jezu, ile tych popitów tu jest.
A co chcesz?
Jaki kotek! Zapraszam. A na swoje miejsce idź, to jest moje miejsce. Co?
A skąd wiesz? Ja tu pierwsza byłam.
Co mi dasz za... No trochę zużyte, no ale masz po rolce papieru.
Nie wiem.
I co powiesz za może Simple Dimple?
To jest trading pool.
Czy nie?
To i mogę ci jeszcze...
Ten Tree Dimple to jest warte 50, a co ci jeszcze daję?
A klucz warty 100.
A to ta rolka jest warta ogólnie 20, więc musisz mi dać coś za 70.
A to kosztuje 100.
No to ja ci teraz dam coś, co jest równe stówką.
Zobacz sobie.
To jest równe stówką, znaczy to nie jest równe stówką, ale żeby była stówka, to ci mogę dać.
Nie, mogę, ja ci dam jeszcze te, bo mam to dwa i ja nie chcę, żeby tyle traciłaś, a ty dostaniesz tylko marny klucz. Dobra, teraz się zgodzę.
Też się zgadzam. A ile kosztuje ten Simple Dimple?
Ten dostajesz na początek, a tak to nie wiem, tak mało.
Ej, nie da się go kupić.
Skacz po tym, bo się nie zgadzasz.
Nie da się go kupić. Nie da się go kupić.
Aha, no czyli dostajesz się go na początek. Weź sobie, bo to może zniknąć później.
Wiem.
Ja tak myślę.
Mam 3 Simple Dimple.
Ja mam dwa trading pool dimple. Trading pool dimple.
<laughs>
Ej, ktoś się tradnie ze mną, czy ktoś lubi?
Ej, a ja o tym nie wiedziałam, że...
Ej, jego Janka! Ej, Jagoda dołączyła?
Co? Jagodzianka? O.
Czy mi się... No.
Tak.
Ona ma chyba tylko Simple Dimples. Nie! Nie, tak, mówię. Może się jej coś zdać. No ale wiesz.
Ej, ona jej to za free daje! Ona nie wie, co robi! O nie, ona jej to prawie za free dała. No weź to! No weź, no weź, nie daj jej tego za free, proszę. To mnie tak zaboli. <laughs> Nie no, przegram. Ty, ile ten kot jest wart? Jakiś maskotka kot. Nie wiem, tutaj jej nie widzę.
Dam jej to. Dam jej spinera. Dam jej to. Dam jej to. I dobra, dała mi za darmo. Czy to jest moje?
O, Polska ktoś pisze.
Ona mi dała nie!
Jej, Polish, Polish, hej.
No, być nagrywam, a nie na jakieś narywam.
Hej, Polish, hejka, Poliszka. O, siema, mordo. Czemu to becisz? No nie becie, daj to.
<laughs>
Co ja mówię?
I no.
Ogarnijcie mnie, P-L-I. Ej, bo... Ej, ja mam 227 kaski.
Nagrywam.
Ja sobie mega fidget toysy mogę kupić.
He, piszę z kobietą, czy zasubskrybuje mnie.
O!
Pff.
Serio. Po co napiszę po angielsku, skoro... Ej, napisała okej.
Ej, patrz, jakiego mam popita. A mam usa susa, mam susa popita. Mój kanał is.
No przecież co piszę po angielsku?
Dobra.
Przecież nie jestem z Anglii, przecież piszę do niej po polsku, no to co ona po angielsku pisze do mnie, no e. <gasps> Ile to kosztuje?
250.
No ja, dużo.
W miarę.
Co by tu kupić?
Patrz, da się kupić te Slimpul Dimple, nawet da się nim pstrykać. O, te Slimpul też je mam bodajże chyba. No, nie, nie mam. Muszę je kupić. Ile kosztowało? Te tri...
Czekaj, idę zobaczyć, czy mnie zasubskrybowała.
Stówka.
Lol, jak mnie zasubskrybowała, to jest wielkie, wielkie lol.
Dobra, stówka.
Po prostu wchodzę sobie, nagrywamy i tu nagle jakaś kobieta pisze: hej, kto Polska?
Ja idę się tradować Among Usa Susa. Chcesz Among Usa Susa?
I ja takie się pytam.
Kto chce Among Usa Susa?
Ja nie chcę. I takie kobieta się pyta, znaczy ja się pytam, zasubskrybujesz mój kanał, bo nagrywam.
Kaczka nie chce, dobra, to idź.
A ona takie, okej. A potem, okej. Mój kanał Aisak. A potem ona, okej. I koniec. Nara. <laughs> Chcesz się trade'nąć?
Ja?
Czekaj, bo za popita dam jej, co ja jej dam za popita?
Czy ja chcę się tradenąć? No nie wiem.
Dam jej soczek za popita.
Ty gościu mi free pizzę dał. Hehe.
Tak. O, trade.
O nie, tu leży popicz.
Co jagodzianka ty robisz? Jezu. Co ona robi?
Co ona zrobiła?
Daję tego... Wymienia się moimi rzeczami, które ja jej dam za darmo. <gasps> Co tu się dzieje? Ej! Gdzie jesteś? Tu.
Ja jestem tu.
Chodź tu, zobacz, co tam się dzieje.
Ale gdzie?
Limuzyny dawali chyba. Albo Lamborghini. Lamborghini. Lamborghini.
Lamborghini, gini, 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 gini.
Lamborghini, gini, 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 Lamborghini.
Ty, ona jej da te rzeczy za free. Czko.
Spok. Troszkę 5 popitów dam. Ciekawe, co mi za to da. Bo 5 popitów. 5 razy 20 to jest dużo. Co ty... Znaczy, co mi daje popita? Semple dimple? Nie, triple dimple. Uuu, wow. Wow, ja mu muszę dodać.
Jeszcze dość długo mam też.
Ja mu dodam to. Ja mu dodam tego pop it, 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 it. To mu dodam.
Co ty robisz?
Trade'nuję się.
Nie opłaca się. Chociaż ty mu... Dobra. Czy to nasz trading teraz? Nie, ty z nim dalej. O, teraz nasz?
Tak.
Teraz nasz.
Co mi dasz za to?
Czekaj, to...
Kasia.
No ale tutaj tyle ludzi jest. Chodźmy tu.
Kto to Kasia? Nie znam żadnej Kasi. Chyba że Kasia z ekipy, no to. <laughs> Nie no, nie oglądam ekipy, kto ogląda ekipę. Halo, przecież mieliśmy mieć trade'a!
No już, tylko ty nie widzisz, ile tu ludzi jest. Poszłam tam, gdzie nie było, a ty...
Idziemy tam.
Nie, traduję się. Już. Okej?
Masz. Nie, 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 to nie to. Masz to.
No i co? No mówiłam, dobra, to za to.
To.
Czemu mi tak dużo rzeczy dajesz? Ja będę musiała ci moje całe EQ dać, a gdy ja mam... No, nie mogłaś by czegoś innego dać. I ty od razu już na ad. Masz dodać, dodać.
Nie, na razie ci nic nie mówię, po prostu se chodzę. Uuu, accept, accept.
Dam ci jeszcze to.
Accept, accept.
On niby za 100 kasy, a raz jest za ten.
Za 100 kasy tam można kupić, a tam pisze, że za 50.
No właśnie.
No nie wiem już sama.
To jest dziwne strasznie.
Robux.
Co by sobie kupić?
No właśnie, dziwne strasznie. Jakieś błędy w tej grze są trochę.
Coś, co jest bardzo dużo warte, czyli żarówka.
Wow, fajne.
I Oreo!
Ja idę się tradować rolką.
Oreo! O, co jest?
Ty, ile ono... Co to jest? Dawaj mi to szybko.
No właśnie.
Dawaj mi, dawaj mi, dawaj mi.
Akcept.
Daje mi to.
Ale to było... No ja chcę akcept. Akcept. Ej, zbieramy! Ja zbierałam. A jednak nie. Zebrałam? Nie, nie zebrałam. O, smutek. Dam jej paczkę Doritos. Napiszcie też w komentarzach, czy jedliście kiedyś Doritos, bo jeśli jedliście, to napiszcie, jaki smak. Bo ja jadłam Doritos, ale serowe chyba. Jeju. No. Czy ja tu scelowałam? Nie wierzę. Co można kupić za 100 hajsu? Lama Book! Lama Book! Nie, nie zgadzam się. Nara.
Nie.
Jaki kot dziwny! Haha, gruby. To jest Garfield.
Wo, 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 wo. Nie no, on jest do kupienia w sklepie.
To jest Garfield. Za Robuxy.
A, dobra.
A jednak dobra, nic nie mówiłam.
A mam klucz?
Za 2500.
Okej. To trade? Nie mój? No nie mój. Awa to jest trade, Awa. O, ten też ma tego pitala. I znów mam 252 kaski. To tutaj sobie pokupuję dużo fidget toysów.
Doritos. Simple Dimple Puppet Squidge, Puppet Squidge, Puppet Squidge.
Myślę, że to warto kupić. Patrz, jaki mam popicz! Popicz! To jest popicz!
Ja tych popitów nie lubię. Co?
Ja właśnie taki miałam, ale mi się rozwalił, tylko że ja miałam kwadrata.
Ona mi za to wszystko daje po prostu. Ej, oskamuję ją.
Ej! I tak przypuszczam, bo tak się czasami udaje komuś, a tak czasami nie.
O nie, nie udało się. Czekaj, masz.
No mówię, że tak ciężko.
Drop.
Dałam jej jednego popita za to wszystko!
Na serio? Uuu, to super.
A soczki? Co za soczki? Ej, no dużo tych rzeczy mi dostałam.
Dobra. Teraz?
A to ty, wybacz. Idzie ktoś na trejdzika. Halo, na trejdzika, niech ktoś przyjdzie.
Nie, nie idę.
Nie mówię do ciebie. Tam.
Ty, ktoś daje komuś telewizor.
Dam mu to.
Tylko nie wiedziałam, że... Moi drodzy, nie wiedziałam, że telewizor to jest fidget toy.
Dam. Co jest?
Ja teraz nie szłam do trady, ale teraz mogę się z tobą wymienić, bo teraz masz dużo klucza.
No to teraz... A, on to już ma.
Wiem, ja idę jeszcze sobie jakiś tutaj za...
A tu masz ice. Ciekawe, co mi za to da.
Nie wiem.
Ej, ciekawe serio, co mi za to da.
Kawę sobie kupię. Kto chce kawkę?
O!
Kto chce kawkę na dokładkę?
Ej, co on robi? O, simple. Simple.
Drop. Ktoś chce tutaj moje?
No. Nic nie ma, on kłamie. Nie zgadzam się. Idziesz do mnie?
O, telefon by mi spadł.
To się strajdniemy.
No, chcesz się ze mną tradenąć?
Oczywiście. Mam bardzo fajną ofertę.
To gdzie idziemy? Chodź.
Tutaj. Ale tym razem tradujemy się tak, jakbyśmy tradowali się w prawdziwym życiu. Bez, tak przykład, tylko według nas, cenowo, że na przykład jak ja ci dam rzecz za 50, a ty mi na przykład chcesz dać rzecz za 20, to powinnaś dodać tak, żeby było 50.
Dobra. To ja ci daję za 200. 200 on był, poczekaj, ja muszę sprawdzić za ile on był strasznie drogi. On był 250, więc poczekaj, dam ci coś innego może.
Nie.
Bo tyle stracisz tych fidget toysów.
Mam za dużo. To będzie już 200 i jeszcze 50.
Ice cream są za 50?
Tylko że jakby ja mam już tych unicornów dużo.
O, i proszę, twoje.
Ale dobra.
A Simple Dimple ja biorę. Ups, wziąłem loda, masz.
I wzięłaś Popito.
Co wziąłem?
Nie, nie wzięłaś, dobra. A, sorry, wzięłam to. Czekaj, bo wzięłam to. Losę. No, akceptnęłam już, no. Puszczaj się.
Dziękuję. To co, ja robimy po ostatnim tradzie, co nie?
Spoko. No, ja mam jeszcze tego Popita.
Co, tu można TNT kupić?
No, można. Ty, gościu tu ma iPhone'a. Gościu wa. Gina jest mega bogata, więc ja z Giną się trade'nę, może mi da.
To jest?
Choć przypuszczam, że to jakiś flex.
To?
No bo baba się jednak flexuje, że ma dużo fidget toysów i daje wszystkie. No, TNT z Minecrafta, lol.
Aj.
Trzeba by było kogoś tutaj poszukać fajnego.
Ej, to nikt nie ma nic. To może kończymy już ten odcinek. To chodź, kończymy.
Czekaj. Nie opłaca się, dodaj, bo on kosztuje 250 mój, a to kosztuje... Nie no, dodaj.
To
Ja tego mam 3 już. 6 teraz.
my ogólnie będziemy już kończyć ten odcinek.
No, trochę był szalony.
No więc i długi. Więc na tyle w dzisiejszym odcinku, to pa pa!